Mamy wreszcie potwierdzenie, mecz o Mistrzostwo Świata Gukesh kontra Ding odbędzie się, ale nie w Indiach, tak jak to pierwotnie myśleliśmy. Mecz o Mistrzostwo Świata FIDE 2.24 pomiędzy Dingiem a Gukeshem odbędzie się w Singapurze. Więc mecz pomiędzy aktualnym mistrzem świata Dingiem Lirenem i pretendentem do mistrzowskiego tytułu arcymistrzem Gukeshem odbędzie się w Singapurze pomiędzy 20 listopada a 15 grudnia. Więc po raz kolejny szykuje nam się no prawie miesiąc meczu o Mistrzostwo Świata. Muszę wam przyznać, że mnie już ten mecz o Mistrzostwo Świata męczy. Ogółem fajna jest impreza, kiedy jest taka silna impreza, wiecie, mecz o Mistrzostwo Świata, ważą się jakieś historyczne kwestie w świecie szachów, są jakieś dymy, coś się dzieje i tak dalej. No ale 2 tygodnie. 2 tygodnie to jest według mnie absolutne maksimum na jakiś fajny turniej szachowy. Jeżeli chodzi o takie miesięczne turnieje, no to jest po prostu w mojej ocenie przesada. Ale no też trzeba mieć na radarze, że mecz o Mistrzostwo Świata może skończyć się wcześniej, ponieważ no wiadomo, jeżeli któryś zawodnik tam wygra przed czasem, no to już kolejnych partii grać nie będą. No ale znowu, jeden dzień grania, jeden dzień przerwy, 2 dni grania, jeden dzień przerwy, później tam 2 dni grania, 2 dni przerwy i tak się wlecze i się wlecze i się wlecze ten mecz o Mistrzostwo Świata. Także zdecydowanie za długi event w mojej ocenie, ale też trzeba pamiętać, że pod koniec grudnia, jak zwykle, będą Mistrzostwa Świata w szachach szybkich i błyskawicznych, więc będzie to dosyć intensywny okres. FIDE ogłosiła w poniedziałek, że 6-milionowe miasto w południowo-wschodniej Azji wygrało rywalizację z indyjskimi miastami New Delhi i Chennai, które również ubiegały się o organizację wydarzenia. Wiadomo również, że pula nagród w meczu wyniesie 2,5 miliony dolarów. Zazwyczaj działało to w ten sposób, że z tej puli nagród zwycięzca dostawał 60%, jeżeli mecz rozstrzygał się w dogrywce, to 55%, więc jeżeli tutaj, ok, czyli 1,5 miliona dolarów będzie dla zwycięzcy, no to myślę, że no bez szału ogółem, ale spoko nagroda.
Kiedy młody, utalentowany Gukesh został niespodziewanym zwycięzcą turnieju kandydatów FIDE 2.24, od razu pojawiły się pomysły, aby potencjalnym gospodarzem meczu była nowa szachowa potęga, czyli Indie. I powiem wam, że ja to już przy turnieju kandydatów wspominałem, że wydaje mi się to dosyć problematyczne, żeby zorganizować mecz w Indiach, ponieważ Indie oraz Chiny mają bardzo napięte stosunki. Na przykład jak była olimpiada szachowa w Indiach, to reprezentacja Chin, złoci medaliści, w ogóle nie przyjechali. Więc widać, że te relacje są naprawdę niefajne. Także od razu wątpiłem, że to będzie w Indiach. W ogóle wątpiłem, że ten mecz się odbędzie, no ale jednak FIDE znalazło kogoś, kto chce wyłożyć naprawdę grubą kasę. No dobra, Indyjska Federacja Szachowa wyrażała chęć organizacji meczu już w momencie triumfalnego powrotu 17-latka do Chennai. A ostatecznie okazało się, że zorganizowaniem tego wydarzenia zainteresowane były dwa miasta. Więc tak jak widzicie, w Indiach się w ogóle między sobą zaczęli kłócić, kto ten mecz gdzie zorganizuje. Organizacja meczu w którymś z dwóch wyżej wymienionych miast mogła mieć ogromne znaczenie dla indyjskich szachów, jednak nie do końca wiadomo, czy presja związana z występem w swoim kraju oraz wsparciem rodaków wpłynęłaby na samego Gukesha pozytywnie czy też negatywnie. Ja miałem okazję porozmawiać z Gukeshem zaraz po tym, jak on wygrał turniej kandydatów, bo przyjechał na turniej do Warszawy. I wydaje mi się, że Giga był wymęczony tym całym zainteresowaniem w Indiach. No inna sprawa, że musiał latać po różnych mediach, telewizjach i udzielać wywiadów, więc to na pewno go męczyło, no ale ogółem takie zainteresowanie ludzi jest męczące, szczególnie jeżeli mieszkasz w Indiach, gdzie tam wiadomo wszędzie jest dużo ludzi zazwyczaj, no a jak jesteś super gwiazdą, no to już w ogóle jest dużo ludzi dookoła ciebie. Widzieliśmy te obrazki z tego, jak Gukesh wracał do Indii, no to po prostu szał. Warto przypomnieć, że w 2013 roku 15. mistrz świata Viswanathan Anand przegrał w Chennai mecz o tytuł mistrza świata z arcymistrzem Carlsenem. Gukesh powiedział, że jest gotów zagrać w Indiach, natomiast Ding, który w 2023 roku zdobył tytuł mistrza świata pokonując Nepo w meczu w Astanie w Kazachstanie, wyrażał wcześniej obawy związane z perspektywą rozegrania meczu w miejscu, gdzie jego przeciwnik miałby ogromne wsparcie Lokalnej społeczności. Chińczyk powiedział wtedy, że wolałby, aby mecz odbył się w kraju neutralnym, na przykład w Singapurze. No i właśnie FIDE opublikowało tę informację, że pojawiły się trzy zgłoszenia, trzy organizacje, które chciałyby ten mecz mieć u siebie. No i właśnie były to dwa miasta z Indii i Singapur. I faktycznie padło finalnie na Singapur. Singapur złożył swoją kandydaturę 31 maja, która została zatwierdzona po przeprowadzeniu wizytacji potencjalnych sal gry. Wizytacje były w dniach 11-12 czerwca. Mecz, Boże, znowu 14 partii, no Chryste Panie. Módlmy się, żeby chociaż tempo gry zmienili. Módlmy się, żeby chociaż tempo gry zmienili, bo po raz kolejny 14 partii, więc zobaczcie, jakie to jest idiotyczne. No ja aż sobie odpalę kalendarz. Listopad 20 to jest tak, jeden tydzień, drugi tydzień, 11 grudnia to jest trzeci tydzień i jeszcze 4 dni zostają. Czyli 25 dni trwa turniej, trwa całe wydarzenie i w te 25 dni rozegrają 14 partii. Więc tych przerw naprawdę jest bardzo, bardzo dużo. No i przez to ten event jest tak rozwleczony, więc wydaje mi się, że optymalnym rozwiązaniem, zamiast dawać zawodnikom czas na odpoczynek, wolne dni, no to lepiej po prostu skrócić tempo. I po pierwsze partie będą bardziej interesujące, a na jakości nie stracą, a po drugie, no, zawodnicy nie będą potrzebowali aż tyle czasu na regenerację. No i teraz, okej, to jest ciekawa sprawa, jednak konkretne miejsce, w którym się odbędzie, nie zostało jeszcze ustalone. FIDE twierdzi, że pod uwagę brane są 4 obiekty, czyli rozumiem, że tutaj była wizytacja tych 4 obiektów, no i jeszcze wybór nie nastąpił. No, powiem Wam, że to albo trzeba mieć dużo, dużo pieniędzy, z którymi nie masz co robić, albo trzeba być szalonym, żeby się brać za organizację meczu o Mistrzostwo Świata. Naprawdę, to organizacyjnie to jest tak ciężkie do udźwignięcia i jeszcze tyle kosztuje, że szok.
Prezydent FIDE Arkady Dworkowicz skomentował: Cieszymy się, że po raz pierwszy w historii FIDE mecz o Mistrzostwo Świata odbędzie się w Singapurze, który jest nie tylko jednym z najlepiej znanych globalnych centrów turystyczno-biznesowych, ale także prężnie rozwijającym się ośrodkiem szachowym z wielkimi ambicjami i talentami. Niektórzy reprezentacji Indii, na przykład Vidit oraz fani szachów w tym kraju nie kryli pewnego niedosytu z decyzji FIDE. No też mi się tak wydaje. W sumie, no jestem sobie w stanie wyobrazić taki scenariusz, że na przykład jeżeli ten mecz o Mistrzostwo Świata byłby w Indiach, no to w ogóle jakiś stadion na luzie można by zapełnić zapewne przy tym meczu o Mistrzostwo Świata. No myślę, że w Indiach to spokojnie tam jakieś 10 tysięcy kibiców by się zebrało. Nie wiem, czy są takie obiekty dostosowane na tyle, że można by tam w szachy pograć, żeby to w jakiś sensowny sposób wyglądało, ale naprawdę na biletach to myślę, że organizator mógłby tam dosyć fajnie zarobić. No dobra, więc tutaj niezadowoleni zawodnicy. Kandydaturę dwóch miast z Indii Dworkowicz skomentował w następujący sposób. Chciałbym również podziękować dwóm pozostałym miastom kandydatom, New Delhi oraz Chennai. Oba szczycą się bogatą historią związaną z szachami i mają duże doświadczenie w organizacji imprez szachowych. Dlatego jesteśmy pewni, że w przyszłości zobaczymy tam ważne wydarzenia szachowe. No dobra, czyli tak powiedział, ale nic nie powiedział. No ja na pewno chętnie bym się dowiedział, co konkretnie spowodowało, że akurat Singapur został wybrany, a nie Indie. Czy to po prostu Ding wolał grać w Singapurze, czy tam jakieś kwestie polityczne, czy jakieś, nie wiem, sala była najlepsza. Tak fajnie by było wiedzieć konkretnie co i jak. No ale cóż, tyle wiemy, co nic. No dobra, tymczasem dla Singapuru jest to ogromna szansa na zorganizowanie najważniejszego turnieju w szachach. 23-letni arcymistrz z Singapuru GM Tin Jingyao powiedział w wywiadzie dla The Straits Times: dla wielu tutejszych zawodników będzie to coś naprawdę wyjątkowego, ponieważ w Singapurze prawie w ogóle nie organizuje się imprez szachowych, a co dopiero tak dużych i ważnych. Tak więc większość szachistów, o ile nie grają w szachy na poważnie i nie podróżują na turnieje za granicę, nigdy wcześniej nie uczestniczyła w międzynarodowym wydarzeniu szachowym. No to to jest dosyć dziwne dla mnie, Jeżeli nie organizują takich imprez, to rozumiem, że nie mają zbytnio doświadczenia. No i też domyślam się, że skoro tych silnych turniejów tam nie ma, no to raczej też szachistów zbyt wielu nie ma, ale nie wiem, no może na poziomie amatorskim ten Singapur jest dobrze rozwinięty, czy co, no nie wiem, naprawdę ciężko mi powiedzieć, ale no dosyć ryzykowne jest organizowanie tak ważnej imprezy no, w miejscu, gdzie zbyt dużego doświadczenia w takich imprezach nie mają. No ale z drugiej strony nie wiem, no może mają doświadczenie po prostu w jakichś innych imprezach, nie wiem, jakieś koncerty robią i tak dalej i mają to obcykane, nie wiem, kto tam jest w tej ekipie organizatorskiej. No i mecz o Mistrzostwo Świata już za 141 dni. Więc póki co jeszcze tak wielu tych informacji właściwie nie mamy. Jest już strona na ukośnik events. No wiemy, jacy będą zawodnicy, no ale w sumie formatu tak na dobrą sprawę nie mamy potwierdzonego, nie ma jeszcze oficjalnego regulaminu. No ja tak jak od wielu, wielu lat, no dalej jestem za tym, że partie na 90 minut plus 30 sekund to jest w zupełności wystarczające. Wtedy walka trwa 3-4 godziny i te partie naprawdę nie tracą na jakości, więc wydaje mi się, że jeżeli znowu będzie to długaśne tempo gry, no to mi się to nie podoba. Wydaje mi się, że takie 2 tygodnie nawet. Czyli najpierw tam powiedzmy przez 7 dni grają dzień w dzień, później dajmy tam jeden dzień na ochłonięcie, przez kolejne 7 dni grają kolejne partie i wydaje mi się, że meczyk, no i tam jeszcze jeden dzień trzeba dorzucić na jakieś dogrywki i potencjalne. I wydaje mi się, że to w zupełności na mecz o Mistrzostwo Świata by wystarczyło. 25-dniowy event, gdzie przez 9 dni się nic nie dzieje, no to jest dla mnie po prostu przesada. No i też dodatkowe koszty, co tu dużo mówić, bo wiecie, no sędziowie, tak, wszelcy tam oficjele, sala gry. Sala gry to jest naprawdę ogromny koszt. No ja teraz wynajmuję halę w Lublinie pod ten turniej na 1000 osób i to jest kilkadziesiąt tysięcy złotych na kilka dni. A na mecz o Mistrzostwo Świata, no to domyślam się, że pewnie jakiś super luksusowy hotel czy coś takiego wynajmują, więc te 9 dni Gdzie grania nie ma, a za salę trzeba płacić, no to to już są kolejne dodatkowe koszty, więc kurczę, tak z punktu widzenia biznesowego, tak najzwyczajniej w świecie mi się to wydaje takie nie do końca trafione, no i też co tu dużo mówić, tak z punktu widzenia widowiska, nie? Te 6-7 godzinne partie, no to jest po prostu przesada. No ale co najważniejsze, bardzo dobra informacja, że ten mecz o Mistrzostwo Świata ma się odbyć. No bo co do tego były wątpliwości. Także miejmy nadzieję, że przez te 140 dni nic się nie zmieni.